Hej siemanko, z tej strony Maciek Games i dzisiaj gramy znowu w Warframe, nie wiem, jak to się czyta. I chcę zrobić z tego serię, jak mówiłem. I tak, przepraszam, ale mi się nie nagrało. Nie nagrał mi się odcinek. I więc nagrywam kolejny raz drugi odcinek, czyli tak naprawdę jakby trzeci. I tak, co ja tam mówiłem? Zrobiliśmy dwie misje, ale takie małe. I to chyba było tyle. Tak naprawdę. Nic zbytnio wiele nie robiliśmy. No dobra. To teraz gdzie pójść mamy? No dobra. Pójdziemy sobie i tutaj, jak mówiłem, jak no, patrzyliśmy, możemy się zmieniać, ale nie chcę się zmienić. No dobra. To tutaj, jak zobaczyłem, można pójść do mapy i zrobić na misję. Tak, tą ostatnio przeszedłem. Niestety, bez was. Bez was. To gdzie? No, zostawiam. To teraz gdzie będzie? Tutaj musimy pójść. I to jest trochę online. I przepraszam bardzo za ścinki. Jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zachęcam. I jak mówiłem, przepraszam za ścinki. I też możecie pisać w komentarzach znowu, jaką chcecie inną grę na kanale. No dobra. Jakaś scenka, to ja się wyciszam. Albo jednak nie.
The arms dealer is named Darvo.
Dobra.
He's being held in the prison block on the other side of this factory complex.
Tu na pewno coś można zrobić, wiedziałem. Mogę coś aktywować. Dobra, zaaktywowałem coś, nie wiem co. Bo nie chciało mi się czytać. Dobra, musimy trochę przebiec. Jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka,
How many Grineer slaves died to build this place?
to obejście. No dobra, to teraz musimy iść jak zawsze za tym znaczkiem. Dobra, lecimy. Uhu!
Darvo is out for himself, but he is sympathetic toward the Tenno.
Musimy uważać na wrogów.
The Grineer must have found out.
A i to jest nasz wróg.
The Ascaris is working, breaking through. I see the shadows of your mind.
I po tobie. Dobra, idziemy. Tutaj ktoś może być, więc uważnie.
Don't let Vor distract you. Focus on the mission.
Tutaj skoczymy, tutaj pójdziemy, tutaj.
It's our only hope of figuring out this link with him.
No właśnie. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Tędy tutaj. Teraz uważnie. I po tobie. I po tobie też. O, i w karcie piszcie, czy chcecie taką broń fajną. Czy rzutki z... Czy mam no strzelać? Czy tą broń? Tak strzela, tak wygląda. No, nie mogę pokazać. Trzy. O, tą broń, czy rzutki z pierwszego odcinka oczywiście. Ja powinienem tu spaść. Ja sobie tutaj spadnę. O. Dużo ich tutaj. Nie, mało to. Jak na pierwszy odcinek, to jest mało. Dobra, idziemy.
You've been seen. This is the prison block.
Dobra, tu musimy.
If you can avoid detection by the warden, it may be easier to get Darvo out.
I o co w tym chodzi? Są takie podświetlane rzeczy i muszę spacją w to trafić.
Bypass the security so we can enter.
Udało mi się, więc mogę teraz...
Alarms have been reset.
Nie, muszę jeszcze do tych. A, muszę po prostu otworzyć. Dobra, biegniemy. Jak zawsze musiał tu ktoś być. No tutaj pewnie też ktoś będzie. Ło! U, dobra. Dobry jest. Dobra jest ta postać. O nie, znowu. I to jest ciężkie. I macie oczywiście do tej gry linka w opisie. I to jest za darmo. Musiałam go zabić. Znowu.
I owe you for this, Tenno. I will get my entourage to meet us in orbit once we're clear of this mess.
X.
Extraction is ready. Remember, your success here depends on getting Darvo out of there, alive.
Nie mogę go zabić. Dobra, chodź. Chodź, pójdziemy jeszcze uwolnić twojego kolegę. Tu i tu. On chyba będzie nam pomagać, prawda? Tak.
The Lotus must be desperate to send you fetching greedy fools from Necropus.
Nikogo nie ma. Chodź. Dobra, bla, bla, bla.
Chodź, mój pomocniku. Dobra, tak, on powinien mi pomagać. Pomocniku, zrób coś z tym. Dobra, tutaj musimy znowu z spacją. O, udało nam się. Mam nadzieję, że teraz wszystko dobrze działa. Ja chcę prędzej raz przeciwników. Idziesz? Gościu? Idziesz. Dobra. On nam pomaga chyba. Tak, on nam chyba pomaga. Dobra, nie chce mi się czytać. Dobra, chodźmy. Raz, raz, raz. Gdzie ziomuś? Zapomniałam, że tu są przeciwnicy. Bij ich, ziomok! Że muszę jednak z tobą pogadać, co? Czekaj, chyba ktoś tu szedł. Nie. Dobra, ziomek. I to też jest online, więc jak da się jakoś dać do znajomych, to ja jestem Maciek Games bez spacji, bo się nie dało.
Now the Ascaris has burrowed deep enough to give me influence.
O no, co się dzieje? Nie.
Shall we see how your shields work?
O, dobra, już mogę się ruszać. Bo nie mogłem się zupełnie ruszać.
The Ascaris is letting Vor control your shield.
Dobra, po nim.
We must figure out how to remove it. Avoid taking damage while I try and block him.
Pomocniku idziesz? Ocaleńcu. Dobra, chodź. Nie udało mi się celować w niego, okej. O, i w to lepiej strzelać. Ej, ty, ziomek! I w to też. Bo różne... O, sorka za ścinki, jeszcze raz mówię. Bo po prostu mamy słaby komp. To nie u was się ścina, tylko u mnie. Dobra. I chcę codziennie dawać gdzieś odcinki w ogóle z czegoś, więc wczoraj, jak to oglądacie, Jest właśnie już odcinek z tej gry. Prensy, Finsy. Finsy. Dobra, w niego strzelamy. Już po tobie. Gdzie jest nasz pomaginier? Uhu, wow! Trochę coś zrobiliśmy. O, już po misji prędzej. A chcę robić odcinki gdzieś tak jedno misjowe. Więc no, poleć sobie już. Więc jak dojdziemy do bazy, to będziemy kończyć. No dobra, to kończymy. Do zobaczenia, pa pa, do następnego.